Przede wszystkim sprawność.
Jest także wszechstronny.
Szczególnie zobaczymy na pewno znakomite techniki grapplingu. Przed nami do narożnika niebieskiego Mamed Khalidov, MMA Olsztyn! MMA Olsztyn!
Słyszą Państwo nawet z tego powitania. Tu na tej sali są ludzie, którzy znają się na MMA, znają się na Vale Tudo, potrafią docenić klasę zawodnika, a klasy Mameda po prostu trzeba doceniać, bo to naprawdę nie tyle, że zawodnik, który wygrywa swoje pojedynki, ale zawodnik, który daje bardzo efektowne walki, a to jest przecież bardzo również potrzebne.
A w narożniku czerwonym reprezentujący Boks Chorzów Adam Skupień!
Przede wszystkim widowiskowo się.
Głównie w walkach bokserskich. No i proszę zwrócić uwagę nawet na spodenki, w jakich wychodzą do ringu obaj zawodnicy. U Khalidowa są te obcisłe shorty, w których walczą zawodnicy MMA.
Panowie, przypominam, w stójce nie ma łokci ani w parterze.
U Adama Skupinia raczej shorty charakterystyczne dla boksu albo dla Muay Thai.
W stójce można uderzać kolanami w twarz, natomiast w parterze tylko w tułów. Żadnych rzutów na kark. Do narożnika.
Jeszcze raz przypomnienie zasad. I Mamed Khalidov, który jest w Polsce już od jakiegoś czasu i rzeczywiście polska scena MMA po tym zawodniku z Czeczenii zyskała bardzo wiele. Najkrótsza walka chyba, jaką w tej chwili widzieliśmy i tej walki dalej nie będzie. Ale Grzegorz, ja powiem jedno, kompromitacja. Nie może wyjść do ringu dwóch zawodników przy tak wielkiej dysproporcji umiejętności. Nawet nie podniósł rąk do góry. My ostatnio mówiliśmy o tym, że Andrzej Gołota przegrał walkę w 53 sekundzie, ale myślę, że ktoś to zmierzy. To jest trzecia, piąta sekunda walki. Efektowna kopnięcie okrężne na głowę rywala, knockout i koniec pojedynku. Ja bardzo żałuję, bo ja bym chciał zobaczyć Mameda w jakiejś porządnej walce z porządnym rywalem.
Mamed Khalidov!
Dokładnie, bardzo ładnie zaprezentował się. Przeciwnik wszedł do ringu rozkojarzony, ręce na dole, no nie spodziewał się.
Ja uważam, że wchodząc do ringu, zwłaszcza w formule MMA, należy spodziewać się wszystkiego i nic nie tłumaczy tutaj Adama Skupinia. Jeszcze raz powiem, żałuję, bo Mamed jest zawodnikiem, który zasługuje na to, żebyśmy pokazali jego walki w pełnym dystansie, a przynajmniej w jednej rundzie. I mam nadzieję, że organizatorzy Gal Olimp sprawią, że będzie dobra walka Mameda z jakimś wymagającym rywalem. Widzieli Państwo, absolutnie bez żadnej obrony przyjął to kopnięcie kością piszczelową i w ten sposób Mamed zostaje zwycięzcą tej walki. Ciekaw jestem, co sądzą o tym nasi eksperci w studiu.
Mamed Khalidov wygrał niezwykle efektownie. Jak tak dalej pójdzie, to trzeba będzie mierzyć nie sekundy, a dziesiąte, czy też setne sekundy.
Ja tylko żałuję, że nie ma tutaj bookmacherów, bo bym postawił na niego wszystkie pieniądze.
A myślałem, żebyś postawił, że to już wszystko rozstrzygnie się do 10 sekund.
No nie myślę, wiedziałem, że wygra, czy liczyłem na to, że wygra, ale że w takim wspaniałym stylu to nie podejrzewałem.
Bardzo szybko. Ja tak samo nie sądziłem, że on tak szybko skończy walkę. Przypuszczałem, że skończy się w pierwszej rundzie, ale nie sądziłem, że w zaledwie kilka sekund wystarczy, aby wygrać. Myślę, że to była chyba najkrótsza walka w historii polskiego MMA.
Ale myślę, że po raz kolejny udowodnił, że jest jednym z najbardziej wszechstronnych zawodników, bo i kończy zawodników w parterze, wygrywa zawody, gdzie jest submission, czyli chwyty, no i pięknie nokautuje na galach MMA.
Ja myślę, że zszokowany nie tylko narożnik Adama Skupienia, chyba też niezadowoleni ci, którzy przyjechali oglądać Mameda Khalidowa. Ja mam na myśli obozy, trenerów, jego następnych rywali, bo tutaj niewiele mogli wywnioskować po tej walce. Jeden cios i jedno kopnięcie i do widzenia.
Ja myślę, że wywnioskowali, że trzeba po prostu się bać i ostro trenować.
Tak. Trzeba trenować wszystko, trzeba przekrojowo robić uderzenia, chwyty, obalenia, więc trzeba łączyć style. Widzimy, że tu Mamed ma po prostu doświadczenie w każdym obszarze walki, a to jest bardzo ważne.
No to posłuchajmy, niech nam opowie jeszcze raz o tym efektownym kopnięciu Mamed Khalidov.
Mamed, ale jest jedna sprawa, którą muszę ci powiedzieć. No trochę nas rozczarowałeś.
<laughs> Czemu?
Dlatego, że nie dałeś nam pooglądać, jak świetnie potrafisz walczyć. Po prostu twój cios to chyba, tak jak mówią eksperci, najszybciej zakończona walka w historii polskiego MMA. Czy zdajesz sobie z tego sprawę?
Znaczy, <laughs> nie wiedziałem o tym i no nie wiem, po prostu tak wyszło. Raczej stawiałem na dół, bo wiem, że mój przeciwnik jest bokserem, chciałem trochę spróbować w stójce powalczyć. I jakoś tak się stało po prostu. Dzisiaj ja wygrywam, następnego dnia może on wygrać.
Ale chyba bardziej zmęczyłeś się tymi saltami na koniec niż no, walką.
Bo to jest moja pierwsza walka, tak szybko że się zakończyła.
Chciałem się ciebie zapytać o polskie obywatelstwo. Czy masz jakieś plany, żeby, świetnie mówisz po polsku, żeby tutaj zostać w naszym kraju?
Znaczy na razie mam skończone studia dopiero i się staram o obywatelstwo, ale na razie mam tylko kartę swojego pobytu, ale w dalszym przyszłości chcę się starać o obywatelstwo.
Dziękuję za rozmowę, życzymy dalszych sukcesów w ringu.